Witaj w Wehikule Czasu. Dzisiaj zapraszamy Was na kolejny odcinek z serii Kartka z Kalendarza, czyli 365 dni w pigułce. W dzisiejszym odcinku dowiesz się wielu ciekawostek powiązanych z dniem 17 stycznia. Czy jesteście ciekawi, w jakie wydarzenia na przestrzeni dekad obfitował 17 stycznia? Przedstawiamy najciekawsze z nich. 17 stycznia 1773 roku okręt Resolution pod dowództwem Jamesa Cooka po raz pierwszy przepłynął przez południowe koło podbiegunowe. 17 stycznia 1917 roku Stany Zjednoczone za 25 milionów dolarów zakupiły należącą do Danii południową część Wysp Dziewiczych. 17 stycznia 1934 roku Ferdinand Porsche zaprezentował rządowi niemieckiemu projekt Garbusa, inaugurując historię marki Volkswagen. 17 stycznia 1944 roku rozpoczęła się bitwa o Monte Cassino. 17 stycznia 1955 roku pierwszy okręt podwodny o napędzie atomowym USS Nautilus wypłynął w swój dziewiczy rejs. 17 stycznia 1963 roku opatentowano pistolet maszynowy PM-63 Rak, opracowany przez zespół pod kierunkiem profesora Piotra Wilniewczyca. 17 stycznia 1969 roku ukazał się album Yellow Submarine grupy The Beatles. 17 stycznia 1975 roku utworzono przedsiębiorstwa Elektrownia Bełchatów i Kopalnia Węgla Brunatnego Bełchatów. 17 stycznia 1991 roku wojska Koalicji Międzynarodowej rozpoczęły operację Pustynna Burza w celu wyzwolenia Kuwejtu spod okupacji irackiej. 17 stycznia 2011 roku Wisława Szymborska została odznaczona przez prezydenta RP Bronisława Komorowskiego Orderem Orła Białego. Światowy Dzień Pizzy to idealna okazja, aby przypomnieć historię pizzy Margarity, która została stworzona w 1889 roku w Neapolu na cześć królowej Włoch, Margarity. Królowa podczas wizyty w mieście poprosiła o spróbowanie lokalnego przysmaku. Neapolitański Raffaele Esposito przygotował dla niej pizzę w trzech kolorach odpowiadających włoskiej fladze: zielonym, białym i czerwonym. Królowa była zachwycona, a pizza zyskała ogromną popularność jako symbol narodowy Włoch. Do dziś Margherita pozostaje jedną z najbardziej klasycznych i uwielbianych wersji pizzy. 17 stycznia urodzili się Benjamin Franklin, amerykański polityk, współautor Deklaracji Niepodległości Stanów Zjednoczonych, filozof i wynalazca. Al Capone, amerykański gangster pochodzenia włoskiego.
I've been on Broadway some, but it's so wonderful to be back on Broadway.
James Earl Jones, amerykański aktor o charakterystycznym głosie, którego użyczył m.in. Darthowi Vaderowi.
Well, I'm not really ready for a relationship, Lois, but thank you for asking.
Jim Carrey, kanadyjski aktor, komik, scenarzysta oraz producent filmowy.
Tiësto, holenderski DJ i producent muzyczny. 17 stycznia jest 17. dniem w kalendarzu gregoriańskim. Do końca roku pozostało 348 dni. Tego dnia imieniny obchodzą m.in. Alba, Antoni, Jan, Julian, Rosalinda i Teodor. Wschód słońca mamy o godzinie 7:36, a zachód o godzinie 15:57. Dzień trwa 8 godzin i 21 minut, a noc 15 godzin i 39 minut. Osoby urodzone 16 stycznia należą do znaku zodiaku Koziorożec, który symbolizuje ambicje, wytrwałość oraz zdolność do ciężkiej pracy. Koziorożce są często postrzegane jako osoby praktyczne, odpowiedzialne i zdeterminowane w dążeniu do osiągania swoich celów. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że się podobało. Zostaw kciuka w górę i komentarz. Zapraszamy już jutro na kolejny odcinek z serii Kartka z Kalendarza. Jeżeli nie widziałeś innych naszych filmów, to polecamy zobaczyć aktualnie wyświetlające się propozycje dopasowane do Ciebie. Udostępnij ten film w swoich mediach społecznościowych i podziel się nim ze znajomymi.
Widziałeś, jaki fajny kanał?
Dziękujemy za każdą reakcję i subskrypcję.
Już subskrybuję.
Do zobaczenia już jutro. A dla wytrwałych widzów i żądnych wiedzy, ciekawy fun fact. Czy wiesz, że ludzkie kości są 5 razy mocniejsze niż stal, ale są jednocześnie lekkie i elastyczne, co pozwala im absorbować uderzenia? Jeśli dotarliście do końca, zostawcie komentarz o treści Człowiek ze stali.